W mediach pojawiły się informacje o planowanej wycieczce integracyjno-wypoczynkowej pracowników Wejherowskiego Urzędu Miejskiego do Grecji. Fundusze miałyby rzekomo pochodzić z budżetu miasta. Podkreślamy rzekomo, ponieważ dokładnie sprawdziliśmy informacje. Okazuje się, że ani złotówka na ten cel nie pochodzi z budżetu miasta Wejherowa, a z Funduszu Świadczeń Socjalnych. Skąd zatem szum medialny względem przedmiotowej wycieczki pracowników?
Rozpętała to, została ta sytuacja poprzez informację pana radnego Jacka Gawkiego o tym, że pracownicy urzędu, jak cytuję w tej chwili jedno z mediów, a dokładnie medio z Radio Gdańsk, mają pomysł na wyprawę do Grecji i cytat, tu marnowanie pieniędzy publicznej.
Fundusze składające się na zakładowe świadczenia socjalne nie pochodzą z budżetu miasta.
To są z naszych wynagrodzeń tworzone, to jest z przepisu prawa, z ustawy, tu nie, nie ma wpływu. Z tych pieniędzy nie można wybudować ani drogi, ani naprawić chodnika, ani wyremontować kamienicy. To są środki pracownika.
Zakładowe fundusze świadczeń socjalnych powinny obowiązywać w firmach zatrudniających minimum dwadzieścia osób. Taki obowiązek nakłada ustawa z dnia czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych.
Jeśli nie zostaną wydane na cele pracownicze, socjalne, to ich nie można wydatkować w inny sposób. Nie ma takiej możliwości. Prawo zabrania. Prawo tutaj chroni pracownika. To są tylko i wyłącznie środki dla pracowników.
A spektrum zadań pracowniczych, jakie pokrywa Zakładowy Fundusz Socjalny, jest bardzo szerokie.
Różnego rodzaju zapomogi, wypoczynki urlopowe. Jeśli tu mogę powiedzieć, to zapomogów w roku dwa tysiące jedenastym otrzymało, zapomóg takich było osiem, pięćdziesiąt trzy osoby skorzystały z wypoczynku urlopowego, z pożyczek materialnych skorzystało pięć osób, talony zostały rozdane stu pięćdziesięciu pięciu osobom, paczki świąteczne dla dzieci, różnego rodzaju pomoc dla dzieci wynosiła prawie dziewięćdziesiąt siedem osób skorzystało.
W każdym większym zakładzie zgodnie z prawem przynajmniej powinien funkcjonować taki fundusz. To pracownik decyduje, czy chce jechać na wycieczkę, czy pieniądze te pokryją jego urlop w innym terminie. Koszt wycieczki zostanie określony w drodze przetargu, a potem chętni pracownicy będą zgłaszać się do wyjazdu.
Co do tego, jakie kryteria są przyjęte do wyjazdu, to jednym podstawowym kryterium jest takie, że jeśli raz w roku pracownik lub jego rodzina, czyli osoby, osoby uprawnione, korzystały już z wypoczynku urlopowego lub zamierzają korzystać, to w tym czasie, w tym roku już nie mogą korzystać z wycieczki.
Ponadto pracownicy wyjeżdżający na wycieczkę finansują część kwoty.
Ci najmniej zarabiających dopłacają najmniej.
Termin planowanego wyjazdu został celowo ustalony na długi weekend majowy. W tym czasie maleje ilość interesantów w urzędzie.